Radosław Pazura, powszechnie znany aktor, przeszedł przez jeden z najbardziej dramatycznych momentów swojego życia, który na zawsze odmienił jego los. Jego ukochana partnerka, Dorota Chotecka, nie odstępowała go na krok nawet w obliczu najtrudniejszych chwil. Ich miłość okazała się być niezłomna, zwłaszcza kiedy lekarze oświadczyli, że powinni się pożegnać. Lecz nadzieja, jaką dał im los, miała przyjść w sposób, którego nikt by się nie spodziewał. czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku przenieśmy się w czasie do roku dwa tysiące trzeciego, roku, w którym Radosław Pazura stał się nie tylko osobą publiczną, ale również symbolem walki o życie. Tego niełatwego dnia aktor uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu, który zdefiniował na nowo całą jego egzystencję. Chociaż był znanym i lubianym artystą, znalazł się w sytuacji, w której lekarze mieli poważne wątpliwości co do jego przeżycia. Po tragicznych wydarzeniach jego bliska towarzyszka, Dorota Chotecka, pozostawała z nim w szpitalu, modląc się o jego zdrowie i szybki powrót do formy. Dalsze losy Radosława zależały od wielu czynników, a sytuacja przekształcała się niezwykle dramatycznie. W dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące trzeciego roku, podczas powrotu z występu w Juraci, samochód, w którym podróżował Pazura, uległ poważnemu wypadkowi. Waldemar Goszcz, prowadzący auto, zginął na miejscu, a Radosław trafił do szpitala w stanie krytycznym. Z głębokimi obrażeniami, w tym uszkodzeniem płuc, Radosław musiał zmierzyć się z ogromnym bólem i strachem o przyszłość. Jego determinacja oraz wsparcie Doroty były kluczowe w walce o przetrwanie w najtrudniejszych chwilach. Obydwoje przezwyciężyli wszelkie przeszkody, co stało się początkiem nowego rozdziału w ich życiu. W wyniku tego dramatycznego wypadku Radosław przeszedł znaczną zmianę w podejściu do życia. Jak sam przyznaje, ten moment stał się dla niego punktem zwrotnym, prowadzącym do odkrycia nowego sensu i głębszej relacji z Bogiem. Dziś aktor aktywnie angażuje się w działania charytatywne i społeczne, a jego wiara odgrywa kluczową rolę we wszystkich aspektach życia. Radosław i Dorota, obdarzeni miłością, wzięli ślub w Rzymie w roku dwa tysiące trzynastym, a cztery lata później powitali na świecie swoją córeczkę Klarę. Ich historia jest dowodem na to, jak miłość i determinacja potrafią przezwyciężyć najtrudniejsze chwile i stworzyć silną więź. Dziś, z wdzięcznością za życie i zdrowie, Radosław Pazura dzieli się swoją historią, inspirując innych do walki i nadziei w obliczu trudnych wyzwań.